Cześć, cześć, witajcie na kanale Bez Cukru na emigracji. Dziś zabieram Was w podróż do kraju siedmiu, ponad siedmiu tysięcy wysp, czyli jak zwykle Filipiny, gdzie codzienność zaskakuje bardziej niż niejeden przewodnik turystyczny. Opowiem Wam y, o dziesięciu rzeczach, które mogą zdziwić każdego, kto postanowi zamieszkać na Filipinach na stałe lub na dłużej. I to nie jest y, film o tropikalnym raju z katalogu Biura Podróży. Jak wiecie, u mnie na kanale zawsze szczera prawda i tym razem tak samo będzie szczery obraz życia na Filipinach z jego blaskami i cieniami. Także zostań do końca i sam oceń, czy Filipiny to jest miejsce dla Ciebie, czy może nie. Pierwszy rzut oka Filipiny wydają się krajem wiecznego lata i rzeczywiście temperatury rzadko spadają poniżej dwudziestu sześciu stopni, a przez większość roku słupek rtęci utrzymuje się powyżej trzydziestu stopni i tak jak na przykład na Panglao nigdy nie spada temperatura, nawet w nocy poniżej dwudziestu dwóch stopni, także no, dla niektórych może brzmieć jak marzenie. Ale cóż, codzienne życie w takim klimacie to wcale nie jest y, taka przyjemność. Wilgotność powietrza często sięga dziewięćdziesiąt procent. Powietrze bywa tak gęste, że trudno się oddycha, a y, tak naprawdę jeszcze dochodzi do tego smród y, palących właśnie y, się śmieci i innych rzeczy, czy tych kokosów i tak dalej, że w ogóle na wyspach filipińskich przyjęło się tak, że po prostu recykling jest palony, także ta właśnie y, jakość powietrza jest na pewno bardzo zła. Do tego no, dni są gorące, noce nie są wiele chłodniejsze, no i jeśli wiesz, nie masz klimatyzacji, no to jest słabo. No, klimatyzacja to jest, to jest po prostu konieczność w takich warunkach, w tropikach. No ale wiesz, to też oznacza oczywiście droższe rachunki o prąd. Tak naprawdę to nie są jakieś, zależy jakiej generacji masz klimatyzację. Na Filipinach są takiej starszej generacji i nowsze. Te nowsze już tak mocno nie ciągną. Ja mówiłem Wam wielokrotnie, ile płaciłem za prąd, to było jakoś około dwudziestu do trzydziestu euro miesięcznie. I, i tak, no i oprócz tego, do tego dochodzi też pora, wiesz co, deszczowa, yy, od czerwca do listopada i no wiesz, no to może wydawać Ci się, że tam pora deszczowa trochę popada i, i przeleje, no ale i przejdzie, ale na Filipinach, wiesz, wtedy nadciągają monsuny i tropikalne ulewy. Te tropikalne ulewy są naprawdę silne. Jest to coś niesamowitego, bo ten deszcz naprawdę leje dosyć mocno. No one, te, te deszcze potrafią zamienić ulice miast w rwące rzeki. I to w ciągu, w ciągu kilku minut i na przykład pewnie widzieliście, albo wielu z Was zobaczy, powodzie często są właśnie w Manili, gdzie jest brak kanalizacji, to wszystko jest kiepsko zrobione, że tak powiem. No i przez to właśnie dochodzi do różnych zalań, różnych czy ulic, czy, czy właśnie miejsc i, No i tak właśnie to wygląda po tej takiej porze deszczowej. Ale najważniejsze to są tajfuny. Filipiny leżą w tak, tak zwanym pierścieniu ognia. Rocznie kraj nawiedza około dwudziestu takich burz, z czego kilka kończy się katastrofami. Naprawdę, wiecie, no niszczą wszystkie, wszystko po drodze, jeśli ten tajfun po prostu coś na, napotka, czy to będą domy i inne rzeczy. Tajfun też oznacza brak prądu, czy brak wody, czy odcięcie od świata. I to na kilka dni, a czasami ty, ty, tygodni. Jak ostatni ten taki większy y, tajfun był na Panglao, Odes, Odetta chyba się nazywało, no to naprawdę y, ludzie odbudowywali te swoje wszystkie dorobki latami. No, do tej pory jeszcze leżą drzewa powalone gdzieś w różnych miejscach, no i to właśnie jest ta pozostałość po tych tajfunach tutaj na Filipinach. Następna sprawa, którą musisz wiedzieć na Filipinach, to jest po prostu chaos na drogach. Filipiny to kraj, w którym transport publiczny wygląda zupełnie inaczej niż w Europie i to jest po prostu sto procent różnicy. Jeepneje, czyli te takie kolorowe, przys-, przystrojone autobusy na bazie wojskowych samochodów z czasów drugiej wojny światowej, to symbol właśnie tego kraju. Do tego trójkołowce, moto-, motorki jakieś czy motorowery z, z przyczepą i busy, które odjeżdżają, gdy się zapełnią. Tak naprawdę nie ma rozkładów jazdy na Filipinach, nie ma numerów linii. Czasami są napisane na tych jeepneyach, skąd dokąd jedzie, ale nie ma jakichś tam przystanków. W większości po prostu przystanki są tam, gdzie, gdzie chcesz wysiąść, nie? Wsiadasz i wysiadasz tam, gdzie powiesz kierowcy, no i no albo tam, gdzie on uzna po prostu, gdzie możesz się zatrzymać. No i tak właśnie wygląda ten transport. A, a korki, no to jest, korki to jest temat na osobny film. Muszę wam powiedzieć, w Manili na przykład, jeśli Manila jest jednym w ogóle z najbardziej zakorkowanych miast świata, także musicie sobie zdać sprawę, że przejechanie nawet kilometra czy kilku kilometrów to może potrwać kilka godzin. Ruch jest chaotyczny, pasy ruchu są, są często umowne, a sygnalizacja świetlna bywa traktowana jako sugestia, a nie, a nie nakaz. Bardzo często, gęsto widać właśnie Filipińczyków, jak objeżdżają ten, jak nawet jest czerwone światło, to niby jedzie w prawo, potem wyjeżdża z drugiej strony. No, z każdej strony starają się, że tak powiem, naciągnąć te przepisy ruchu drogowego, których tak naprawdę nie znają, bo w większości Filipińczyków no, nie zdaje prawa jazdy, tylko albo je tam załatwia, kupuje, albo go po prostu nie ma. Także tak to wygląda yy, na drogach. Następna sprawa, która Cię zaskoczy na Filipinach, to na pewno będą ceny. Tanio czy drogo? No wiesz, Filipiny kojarzą się z niskimi cenami oczywiście. Yy, wiele rzeczy jest tutaj bardzo tanich, na przykład jakiś ryż, lokalne owoce czy, yy, owoce czy street food. To kosztuje naprawdę grosze, wiesz, przejazd jakimś jeepneyem czy trójkołowcem, czy jakimś habal-habal, to Naprawdę to są groszowe sprawy, czasami nawet mniej niż złotówka, zależy po prostu od dystansu. Ale jeśli przyjeżdżasz na przykład z przyzwyczajeniami z Europy, może, może Cię czekać spore zaskoczenie, bo produkty importowane, takie jak na przykład ser, wędliny, czekolady, dobre pieczywo, kosztują tutaj krocie. Ser żółty potrafi być dwa trzy razy droższy niż w Polsce, także to nie są małe ceny. Alkohol na przykład, jak wiecie, ja nie piję, nie piję alkoholu, ale jeśli chciałbyś jakiś alkohol importowany, no to jest droższy niż w Europie. Do tego w ogóle ceny mieszkań. Owszem, jeśli zamieszkasz na prowincji, wynajmiesz dom za równowartość tam, wiesz, pięćdziesięciu, stu czy tam dwiestu euro, zależy. Ale na przykład w Manili, czy w Cebu, czy w jakichś innych miejscach turystycznych, no wynajem, wy-, wynajem domu w jakiejś dobrej dzielnicy, no to dorównuje cenom w Europie. Także tanio na Filipinach już było, wszyscy to wiedzą. Teraz, no mówię, są jakieś takie rzeczy, które są tanie, usługi, czy fryzjer i, i tak dalej, ale ogólnie życie na Filipinach wcale nie jest takie tanie, jakby się mogło ludziom po prostu wydawać. Tu a propos ludzi, no Filipińczycy są znani na całym świecie ze swojego uśmiechu i to jest no fakt, nie? Rzeczywiście uśmiechają się niemal zawsze i do każdego. Wiesz, powiedzą ci yes sir, czy yes ma'am z uśmiechem, ale czy to znaczy, że wszystko jest załatwione? Przeważnie nie. Tu zaczyna się prawdziwa przygoda z lokalną kulturą, bo musisz wiedzieć, że w kulturze filipińskiej unika się bezpośrednich konfrontacji. Lepiej powiedzieć na przykład, y, y, co druga osoba chce usłyszeć, niż y, narazić ją na jakiś dyskomfort czy coś takiego. Dlatego bardzo często Filipińczyk ci powie yes sir, ale to yes sir to może oznaczać tak, nie, albo może, albo nie wiem. No to wiesz, tak to wygląda na Filipinach. No albo po prostu nie chce, żeby ktoś ciebie, nie chce ktoś ciebie zdenerwować, dlatego powie ci po prostu tak i, i wiesz, na odczepne. Ale to jest też tak, że zauważyłem, że w wielu przypadkach, jak jedziesz nawet motorem i pytasz się kogoś o drogę, to zauważyłem, i to nie jest tylko moje spostrzeżenie, że nawet gdy ktoś nie zna, wiesz, nie wie gdzie jechać, to i tak z takiej grzeczności, czy właśnie po to, żeby jakoś, no, czy z chęci pomocy, to i tak ci powie, że masz jechać tam czy tam, chociaż nie wie, gdzie masz jechać tak naprawdę, bo zapytasz się następnej osoby, to ci powie, że masz jechać w inną stronę. Także jeśli chodzi o pytanie lokalsów o drogę, no to przeważnie to się nie, spra- nie sprawdza, ale nie mówię, że zawsze. Po prostu no, byłem w kilku takich przypadkach, że No to się nie sprawdzało i moi znajomi też mówili, że no mówię, no Filipińczyka nie ma co się pytać o drogę, bo on ci i tak powie co innego albo to, co chcesz usłyszeć, i to są właśnie fakty. No tak to wygląda na Filipinach i tutaj też trzeba się nauczyć czytać między wierszami, no obserwować mowę ciała, ton głosu, bo no częściej, wiesz co, taki uśmiech wymuszony powie ci więcej niż głośne zapewnienia. Tak to właśnie wygląda na Filipinach. Następna sprawa, która na pewno Cię zaskoczy, to po prostu natura i, pięk-, i piękno. No i to, co właśnie spotkasz na Filipinach, jak jesteś pierwszy raz, to Filipiny to jest po prostu przyroda w najczęst-, najczystszej postaci. Palmy, plaże, turkusowe morze, góry i wodospady to jest tak naprawdę raj na ziemi, ale taki właśnie bardziej wizualny, jeśli właśnie szukasz czegoś takiego, bo ten, ten raj ma też swoje właśnie mniej przyjemne strony. No, w domach często spotykasz karaluchy, duże, latające, na wsi czy tam inne jakieś insekty. Na wsi możesz natknąć się na węże, a w miastach na jaszczurki wielkości kota. Naprawdę wielokrotnie widziałem jakieś warany czy jakieś jaszczurki, które przebiegały mi przez drogę. I no nawet w takim Panglao też yy, tubylsi kiedyś, jak jechałem do Was na live'a w nocy, też zabili, że tak powiem, dużego węża takiego, wiecie, także te wszystkie gady różnego rodzaju się tam yy, zdarzają i to, yy, to jest po prostu normalna sprawa, że tak powiem, nie? Tak samo jak komary na przykład. Komary to jest codzienność i jest naprawdę bardzo duża walka z nimi. No wiesz, sam komar może nie jest jakiś tam groźny, ale no, choroby, które przenoszą, no to, to już jest poważne ryzyko, na przykład y, choćby denga, którą też przeszedłem po ugryzieniu komara. Nie jest to nic y, przyjemnego i w warunkach takich y, filipińskich to można naprawdę się wykończyć. Poza tym w górach i, i w lasach są też y, pająki wielkości dłoni, naprawdę są y, bydlaki. No a gdy spadnie deszcz, czasami drogi zamieniają się naprawdę w bagno. No, no to jest bło-, błoto wtedy zalewa wszystko, bo woda spływa z tych gór z tym błotem, no i życie blisko natury wcale nie, wiecie, nie zachwyca, że tak powiem, wtedy, jeśli są takie jakieś różne utrudnienia. No ale życie blisko natury to nie tylko zachwyt nad widokami właśnie, no ale to jest też konieczność pogodzenia się z jej dziką stroną, no i tutaj na Filipinach tej dzikiej strony macie pod dostatkiem z każdej strony. Następna sprawa, którą chciałbym omówić, to jest po prostu biurokracja. Tu jest poziom po prostu high, high, high. No, y, biurokracja na Filipinach to się równa po prostu cierpliwość, no, inaczej tego nie ogarniesz. Załatwianie spraw urzędowych na Filipinach to jest po prostu test cierpliwości, no. Każdy dokument wymaga kopii, zdjęć, pieczątek, podpisów. Są długie kolejki, no a procesy są powolne. Elektroniczne systemy, tak, teoretycznie są, istnieją, ale w praktyce wszystko załatwia się na papierze. Jeśli myślisz, że coś da się załatwić online, najczęściej to się kończy na drukowaniu formularzu i wędrówce od okienka do okienka.
I to w większości, naprawdę w większości wypadków. No, jeśli musisz, że tak powiem, dealować z urzędami, no to zawsze po prostu powinieneś się uzbroić w cierpliwość, bo to nigdy się nie kończy na, że tak powiem, wejściu i wyjściu, tylko po prostu wchodzisz do urzędu i wyjść nie możesz, nie? No i to właśnie jeszcze jedno, yy, tutaj nie ma pośpiechu. Musisz wiedzieć, że Filipiny żyją własnym rytmem i to nie, nie bez powodu się nie wziął, nie wzięło się to powiedzenie właśnie, że yy, Filipino time. No tutaj jest po prostu całkiem inny wymiar tego yy, czasu. No i właśnie jeśli na przykład umawiasz się na jakieś spotkanie na dziesiątą, no to możesz zacząć, może zacząć się o jedenastej czy tam o dwunastej, ale to jest właśnie ten Filipino time i nikt nie ma z tym problemu, no poza obcokrajowcami oczywiście, bo jeśli ktoś jest przyzwyczajony do takiej normalnej europejskiej, że tak powiem, rutyny, że wszystko na czas, to na Filipinach może się szybko pogubić, pogubić i powiem Wam, że dużo widzę takich frustratów właśnie, którzy nie wytrzymają ciśnienia kolejek, czy to w bankach, czy to w urzędach i tak dalej, no i czy w sklepach nawet, i się zaczynają rzucać, że im nie pasuje zbytnio. No tak, taki układ, tylko że po prostu no nie wiedzą, czy nie zdają sobie sprawy z tego, że to oni się powinni właśnie do tego układu dopasować, a nie cały układ do nich. No ale mówię, to są ludzie odklejeni i tacy też bywają. Następna sprawa, którą chciałbym omówić, to jest jedzenie. To jest smak kraju czy, wyz- czy, czy wyzwanie? Dla mnie to jest wyzwanie na Filipinach. Kuchnia filipińska to jest w ogóle tak naprawdę temat rzeka. Oczywiście jednym ludziom będzie smakować, innym nie. No, jak każdy wie, kuchnia filipińska, no to są świeże owoce morza, no ale nie tylko, no też świeże owoce ogólnie, jak mango, papaja czy ananasy, no soczyste, słodkie jak nigdzie indziej. Mango w życiu nie jadłem po prostu tak dobrego nigdzie indziej jak na Filipinach. No tak samo dodatkowo świeże ryby, czy grillowane mięsa, jakieś aromatyczne zupy. No to wszystko jest na Filipinach, ale wiadomo, że to nie, dla, nie jest dla każdego. No bo yy, wiecie, no z drugiej ktoś może lubić na przykład takie rzeczy, ale z drugiej strony też mają jakieś takie smaki, że dla Europejczyka to w ogóle ciężko będzie yy, no, przełknąć. No, chociażby taki balut, yy, który jest kaczym jajkiem z rozwiniętym zarodkiem. No strasznie yy, ciężko, że tak powiem, to zjeść. To jest normalny, popularny taki przysmak yy, uliczny, ale jest ich no, wie, więcej takich przysmaków, których ja na przykład bym nie spróbował i z, z tego co wiem, moi znajomi też nie. Są różne jakieś pasty z krewetek, czy fermentowane Ryby, czy jakieś suszone ryby, no dla mnie to jest naprawdę, powiem Wam, że za mocno, no ale mówię, każdy, że tak powiem, lubi co innego. Trzeba dodać, że właśnie na Filipinach jest jeszcze wszechobecny cukier. Po prostu to jest, ten cukier jest naprawdę we wszystkim. Czy to jest w spaghetti, czy to jest w keczupie, czy to jest po prostu w szejkach. W szejkach też, jak zamawiacie szejki na Filipinach, to po prostu trzeba mówić, że bez cukru, bo inaczej wleją Wam skondensowane mleko, no i będzie się Wam wydawało, że to jest dobre, ale wiesz, tak naprawdę no, tego cukru jest za dużo i tego cukru jest tak samo w jakichś daniach głównych filipińskich, czy w pieczywie, no a nawet w kiełbasie filipińskiej, jak parówki byście chcieli zjeść filipińskie, to one po prostu są słodkie, no i dlatego, wiecie, większość Europejczyków no nie radzi sobie z taką tradycyjną kuchnią filipińską, stąd też generują koszty, żeby kupować coś bardziej takiego, co im smakowało z Europy na przykład, nie? Na Filipinach y, może Cię zaskoczyć również religia i święta i właśnie życie w rytmie wiary. Jak y, zobaczysz na Filipinach, wiele, jest wiele jakichś różnych kapliczek, wiele jest jakichś takich y, oznak wiary, dużo samochodów ma y, jakieś napisy, naklejki, czy to Jezusa, czy Sant El Niño, czy obojętnie w cokolwiek, jakiego tam patrona wierzą, to naprawdę Filipiny aż y, no, biją po oczach, jeśli chodzi o tą wiarę. Ale trzeba też wiedzieć, że Filipiny to jest najbardziej katolicki kraj w Azji i tutaj ponad osiemdziesiąt procent mieszkańców to są katolicy. No i wiara właśnie w tym życiu takim codziennym odgrywa ogromną rolę. No msze to są wiadomo, niedzielne to są wiadomo oczywistością. Kościoły są pełne, w święta są obchodzone hucznie, a Boże Narodzenie zaczyna się tutaj już we wrześniu. I to jest najdłuższy sezon świąteczny na świecie. Jakieś kolendy rob-, grają, wiecie, w sklepach, dekoracje pojawiają się na ulicach, no i nocne msze. Ta, to są takie właśnie y, typowe elementy tutaj filipińskiej tradycji. Do tego trzeba dodać, że każda miejscowość ma swoją fiestę. To jest taki dzień patrona, który y, świętowany jest muzyką, tańcami i jedzeniem i różnymi procesami. No. Te, ten dzień patrona, czy te fi-, fiesty y, są, y, że tak powiem, zróżnicowane w zależności od y, barangaju, w, jakiego pa-, patrona sobie wybierze. No i wtedy załóżmy, jak tam jest jakiś patron, no to y, obojętnie jaki tam, no to jeśli ktoś wierzy w tego patrona, no to wtedy każdy barangaj na Filipinach, który wierzy w tego patrona, no świętuje i to te, te fiesty trwają około miesiąca spokojnie, nie? Dlatego no, trzeba y, o tym wiedzieć. No to jest w sumie fajne, no to jest piękne, to jest barwne, to są widowiska, to są przemarsze, to są jakieś tam specjalnie zorganizowane y, tańce na ulicach, no ale wiecie, ty, ten czas y, To jest taki czas, że, że naprawdę jakby życie zwalnia, no bo mówię, no Filipińczycy podczas swoich świąt czy fiest w ogóle no nic innego dla nich się nie liczy, tylko dobra zabawa. Dlatego trzeba być po prostu na to przygotowane, że nikt zbytnio nie będzie cię tam jakoś yy, traktował serio. Jeśli oni mają fiestę, to nic innego się dla nich yy, wtedy nie liczy. I tu dochodzimy do rodziny, bo na Filipinach rodzina jest po prostu najważniejsza i to nie tylko ta najbliższa, jak brat, mama, tata czy siostra. Tutaj nawet ciocia, wujek czy kuzyni, czy nawet sąsiedzi traktowani są jak krewni i wszyscy stanowią jedną wielką wspólnotę. I to właśnie, no to widać bardzo na Filipinach, że jeden za drugim no, pójdzie w ogień, że tak powiem. Wielopokoleniowe domy to jest tutaj normalne. Prywatność, często pojęcie względne, a każdy z nas sprawy każdego, a pomaganie sobie nawzajem to są obowiązki. To jest obowiązek. Z jednej strony to jest y, ogromne wsparcie oczywiście, no ale z drugiej strony to jest y, presja społeczna, by spełnić oczekiwania rodziny, a gdy ty jesteś obcokrajowcem, możesz liczyć na to, że każdy będzie y, cię wypytywał o plany ślubu, dzieci i wspólnego życia, bo mówię, dla mm, rodziny takiej dziewczyny, która jest na przykład z obcokrajowcem, no to wiecie, no to dla nich to jest po prostu jakby złap, taka dziewczyna złapała Pana Boga za, za nogi, że tak powiem, no i się po prostu zaczynają oczekiwania. No ale gdy dziewczyna nie chce od, od was zbytnio jakichś pieniędzy, no to może właśnie być poddana takiej presji. Ja sam miałem taką sytuację nie, niejednokrotnie. Akurat ja wam polecam, żeby jeśli z jakąś dziewczyną się spotykacie, żeby po prostu ustalić na początku zasady gry, że wy nie będziecie sponsorować wujków, ciotków czy jakichś tam nierobów, co siedzą na prowincji i nic nie robią, tylko czekają, aż tam ktoś wyśle im ciężko zarobione pieniądze. Dlatego warto ustalić na początku te zasady gry. Na koniec zostawiłem sobie właśnie yy, prawo i porządek, co tutaj wolno robić, a czego nie. Wielokrotnie Wam mówiłem, żebyście yy, wyjeżdżając yy, do Azji yy, prze, yy, przestudiowali prawo, czy zaznajomili się w ogóle z prawem, bo yy, to prawo tutaj w Azji, a prawo w Europie to się po prostu no, różni bardzo. Filipiny mają bardzo surowe prawo, zwłaszcza jeśli chodzi o narkotyki. Za posiadanie narkotyków, nawet na najmniejszą ilość grozo, grożą yy, lata więzienia. I tutaj mówiłem Wam też, jeśli chodzi o prawo rodzinne i, i, i mówię, wystarczy, że dziewczyna, że pokłóci się z Filipinką, ona zezna, że no ty ją uderzyłeś, czy że próbowałeś zgwałcić. I słyszałem teraz ostatnio o takim przypadku, że chłop przesiedział trzy lata za takie pomówienia. Ostatecznie mu nie udowodnili, że no chciał ją zgwałcić, ale za samo to, że, że się z nią kłócił, no to już, już po prostu no został ukarany, jak to się teraz nazywa, zapomniałem szczerze mówiąc, ale w każdym bądź razie już za samą kłótnię możesz zgodnie z prawem filipińskim y, pójść do więzienia. Wystarczy, że będziesz werbalnie, że tak powiem, y, napastował Filipinkę, swoją nawet y, y, kobietę. No i to już są podstawy prawne, żeby cię zamknąć po prostu do więzienia. Y, co jeszcze? No prawo drogowe oczywiście istnieje tutaj na Filipinach, ale jego przestrzeganie jest po prostu opcjonalne. Już Wam to mówiłem, czy kierunkowskazy, w ogóle rzadko ktokolwiek używa. Przejścia dla pieszych, no to jest po prostu największe, tak jakby różnica, która na przykład w Europie, a tutaj, a w Azji, to jest to, że ludzie w Europie na przykład no już mają tą kulturę jazdy, że ktoś się zbliża do przejścia dla pieszych, to stają. Tutaj na przykład na Filipinach czegoś takiego nie ma. Tutaj idziesz po przejściu na pieszych, a koło ciebie przejedzie kilka motorków, czy jakiś samochód, mało co cię nie rozjedzie. Jeśli ty zwrócisz mu uwagę, jak jedziesz, czy że jesteś na, na przejściach, to często, gęsto to on jeszcze będzie miał problem, że ty w ogóle coś do niego gadasz, nie? Że no taką mają właśnie wiedzę tutaj na Filipinach, jeśli chodzi o przepisy ruchu drogowego. Za to zaskoczy cię na pewno tolerancja wobec alkoholu, bo to jest po prostu tutaj powszechne. No, picie alkoholu w miejscach publicznych to jest ogólnie dostępne, że tak powiem. Palenie papierosów w sumie też, ale tylko na takich, wiecie, turystycznych miejscówach, bo na przykład jeden mój kolega, którego pozdrawiam, Harnaś, on zapłacił chyba pięćdziesiąt euro za palenie papierosów w Manili. Dlatego to wszystko, wiecie, w zależności od jakiego miejsca y, różne rzeczy można robić. No to mówię, no niby prawo jest, ale w każdym miejscu ono działa inaczej. No i jeszcze jedno, y, tak naprawdę drobna łapówka czasami rozwiąże problem szybciej niż formalna procedura. No musisz wiedzieć, że na Filipinach nawet ryby biorą, także tak to wygląda na Filipinach. Filipiny na pewno uczą pokory i elastyczności. No jeśli tego nie będziesz miał, po prostu nie ogarniesz. Filipiny to też kraj, gdzie czas płynie wolniej, no ale y, to też jest jakiś tam plus, oczywiście nie dla wszystkich. Tyle tylko, że umówiona godzina jest bardziej, musisz wiedzieć, propozycją niż zobowiązaniem, żebyś po prostu y, wiedział, że na Filipinach czas się po prostu nie bardzo liczy. Zaskoczy Cię na pewno dostępność usług. Tutaj na Filipinach ludzie wymyślają wszystko, czy to będzie fryzjer do domu, czy śniadanie dowiezione na plażę, no a nawet karaoke na wynos. Także wszystko za grosze na Filipinach naprawdę można sporo różnych y, takich dziwnych spraw y, zobaczyć czy przeżyć. No, y, jednocześnie zdziwić się, jak trudno może być załatwienie najprostszej sprawy urzędowej, bo mówię, poza tym dostępnością jakichś tam takich usług i tak dalej, to sprawy urzędowe, y, no to są level hard.
Dla kogo są w ogóle Filipiny? No Filipiny są dla tych ludzi, którzy szukają prostoty życia, ciepła, bliskości natury i ludzi. No, ale też dla tych, którzy potrafią zaakceptować chaos, powolność i brak przewidywalności, bo wiecie, na Filipinach, no mówię, no Filipińczycy nie przewidują, czy nie jakoś yy, większość z nich nie myśli o przyszłości, tylko po prostu myśli o tym, żeby przeżyć yy, ten dzień dzisiaj i tyle, nie? Jeśli lubisz porządek czy punktualność, to czy systemy działające jak w zegarku, Filipiny na pewno nie będą dla ciebie. No, Filipiny cię mogą zmęczyć, no ale wiesz, jeśli masz otwartą głowę i serce, to ten kraj może ci naprawdę dać yy, dużo, dużo więcej niż nie jeden jakiś tam, wiesz, kraj czy, czy luksusowy yy, kurort yy, gdzieś tam w Egipcie czy w Hiszpanii. Filipiny naprawdę uczą życia i muszę wam yy, powiedzieć, że, że mi, mi też naprawdę bardzo pomogły. Także na wycieczkę, na jakieś yy, kilka miesięcy, żeby pożyć trochę, nauczyć się czegoś innego, zaobserwować, kultu- poznać kulturę, to bardzo Wam polecam, bo mówię, mi dużo dały Filipiny. Jeśli chcesz tam jechać, to co? No to musisz po prostu się dobrze przygotować. Ja Wam mówię często, gęsto yy, o różnych skamach, żeby po prostu nie dać się, jak yy, mówię, jakiś tam beta facet pierwszy lepszy, który nie widział yy, ładnej dziewczyny, się po prostu, wiesz, yy, nie dać się wciągnąć w te ich wszystkie gierki. Najlepiej nauczyć się po prostu języka, choćby kilku słów, czy to będzie w Tagalog, czy to będzie w Visaya, no to jest po prostu, to jeśli znasz, mówię, podstawy, to no nie jedne drzwi się dla ciebie otworzą. No i, i ludzie tak samo są no, od razu bardziej przychylni, no, uśmiechnięci. Na dziewczynach zrobisz wrażenie. Naprawdę wystarczy, że powiesz, że w jakimś lokalnym sklepie chcesz w Visaya, załóżmy, że poprosisz dwa ryże na wynos w Visaya języku, no to niektóre dziewczyny po prostu są w szoku, nie? Tak, tak niedużo wystarczy, żeby, żeby zadziwić czy szokować Filipinki czy mm, Filipińczyków. No ale pamiętaj, no musisz się przygotować na adaptację, bo no Filipiny, na Filipinach nic nie jest takie, jak, jak się wydaje, no i każdy dzień będzie nową lekcją cierpliwości i pokory. I mówię Wam, że na y, podstawie tego, co ja przeżyłem, naprawdę na Filipinach każdy dzień to jest y, inna bajka. Każdego dnia się może wszystko wydarzyć i po prostu no, każdy dzień jest nieprzewidywalny na Filipinach. Tak to wygląda. Ale na, naj, najważniejsze, jeśli się wybierasz na Filipiny, to miej otwartą głowę. Tylko tak, Filipiny pokażą Ci swoje prawdziwe oblicze. No i mówię, jeśli zamkniesz się, czy nie przygotujesz się, to na pewno na Filipinach polegniesz, bo Filipiny to jest kraj kontrastów. Tutaj, wiesz, Ten kraj po, po, potrafi naprawdę zachwycić, no ale potrafi też y, tego samego dnia zmęczyć cię. No po prostu ilość absurdów, to co w ogóle ci się w głowie nie będzie zgadzać z tym, co po prostu myślałeś o Filipinach, a co jest rzeczywiście jest tak y, duża, że no mówię, czasami ciężko to ogarnąć. No, no i co? Yy, musisz sam sobie po prostu odpowiedzieć, czy to miejsce jest dla ciebie, no bo informacji wiadomo, że jest pełno na YouTubie, sam oglądałem przed wyjazdem, ale okazały się po prostu w większości bredniami. Całe życie realne, takie codzienne wygląda całkowicie na Filipinach inaczej niż te y, z jakichś vlogów mm, dziwnych ludzi. Także no tak, no tak to właśnie wygląda. Co, na koniec, jeśli podobał Ci się ten film, no to proszę zostaw łapkę w górę. Jeśli nie robisz, czy nie subskrybujesz kanału Bez Cukru na emigracji, no to zapraszam Cię serdecznie do właśnie subskrypcji. Jeśli masz jakieś podobne doświadczenia, albo jeśli y, ominąłem coś, co na pewno zaskoczy każdego na Filipinach, to podziel się z tym w, w komentarzu. Y, z chęcią y, czytam właśnie y, Wasze komentarze i jeśli macie jakieś na przykład propozycje na, na inne odcinki, no to Was zapraszam również do komentowania. Także dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, pozdrawiam Was wszystkich i do zobaczenia.